Nie mogę więcej już tego tłumić. Ajko chce Azji. Aniela jest słodka. Anatolia to czerń.
Cześć, witam was w kolejnym odcinku z Margonem na moim kanale. W dzisiejszym odcinku zrobię to, co podsunęliście, bo ostatnio tak. Był Burek, później w następnym komentarzu, w następnym filmie był Razek i mieli kurde te loty dość dziwne, bo te unikaty spadały jak nienormalne. Ktoś mi napisał w komentarzu, że myszka też takie unikaty potrafi dawać, więc dzisiaj jako E2, którą będziemy sobie bili na odcinku, wybrałem właśnie myszkę. Ale do tego jest jeszcze jeden dodatek, bardzo się zdziwicie, jak go zobaczycie, jeśli chodzi o E2 na tym filmie. Ale jaki to jest dodatek, co to będzie za E2 ta druga, no to zobaczycie już za chwilkę. Ja już czekam, tutaj jakiś gościu przyszedł na myszkę, to sobie mogę w sumie z nim pobić tą myszkę. Będę szukał oczywiście w trakcie herosów, więc dzisiejszy odcinek poświęcamy myszce, naszej drugiej niespodziance, jakiej to zaraz zobaczycie, i herosom. Zaraz się myszka zrespi, to będziemy sobie klepali i zobaczymy, czy faktycznie ona te unikaty, kurde, będzie sypała jak nienormalna. Dobra, myszka jest zrespiona, jak kliknę F5 niechcący, bijemy sobie w grupie, oczywiście na szybkiej. Po co tu? Aha! <laughs> Ej, no nie mówcie, że naprawdę to działa, kurde ty, no nie mówcie, że to działa, ja pierdykam. Nie wiem, czy ja mam ten regenerację, znaczy ten, chyba mam, co? A, ja mam heroiczny, dobra, to sobie mogę go usunąć w sumie. Ej, 80%, a to ile zwraca? Czekajcie, aż sobie zobaczę, bo 83, a no faktycznie 3% więcej to zawsze oczywiście strasznie dużo. Ja teraz lecę, muszę dojść jeszcze na tą E2. Obstawcie teraz w komentarzach, co wam się wydaje, że to będzie za niespodzianka, jeśli chodzi o drugą E2 w tym odcinku. A ja już, no jeszcze zostały mi 3 mapki do przejścia i już na nie będę. Okej, słuchajcie, sytuacja wygląda w ten sposób, że bijemy sobie jeszcze raz myszkę. Ja poszedłem na tą E2, która miała być nagrodą w tym odcinku, znaczy niespodzianką, a nie nagrodą. I się okazało, że ktoś tam stoi, bo była ta E2 wybita, więc zaraz zobaczycie, co to jest za E2, a tymczasem ktoś zawołał na Mulher, na świecie po prostu, więc lecę tam. Przysiłek Walmirów, więc mamy w miarę blisko, bo mam na szczęście teleport do Tchuzal. To jest w ogóle z czego to jest? Z Gwiazdki? Nie, z Wielkanocy 2013, więc mega stara rzecz, a kurde jak mi się przydaje bardzo często. Czy szukając sobie Viviany, czy właśnie jak jest kurczę ta Mulher, to wtedy można szybko się teleportować i elegancko sobie na tego heroska pójść. Napisałem już do gościa, że już idę do przysiłka, a tymczasem jeszcze spróbuję się zalogować, znaczy szybko przeloguję się na tą postać na beściora, bo tam stoję na tej dwójce. Czy ona jest zrespiona? Jest zrespiona, tak, jest to Jertek. Bardzo go dawno nie było, musicie chyba to przyznać. Naprawdę bardzo dawno go kurde nie było. Ktoś tu stoi, więc pewnie jak się zaloguje, ja będę i on będzie silniejszy, bo raczej tak będzie, bo na Paladynie tam mam słabe EQ. To nas zabije, ale przynajmniej sobie może kilka razy tego Jertka ubijemy. A ja już tutaj zmierzam na Mulher. Przysiłek Walmirów 1846, więc nieco w prawo i Kurde, ty, ale u mnie leje teraz. Normalnie drzewo mam tutaj przed sobą, za oknem i normalnie, kurde, wygina się jak nie powiem co. Wygina się jak normalnie, nie powiem co. Dobra, jesteśmy na Mulher, tak, jeszcze jest Mulher, więc elegancko. Dodał nas do drużyny, więc pięknie. Zobaczymy szybko, czy on napisze, czy już bijemy, czy na kogoś jeszcze czekamy. Dobra, jadą. Jadą w sensie, że jedziemy chyba z Mulher, więc nie będę wam tutaj... Czekajcie, wyłącz efekty animacji. A tutaj pogodowe, okej, zapisz pięknie. Radom, jazda! Dobra, lecimy. Bi, bi, bi. Gościu, dawaj ty, dawaj, kurwa, dawaj. Aha. No to niezła jazda, nie? Jazda normalnie bez trzymanki. Taka, że aż... O, dobra, zaatakowaliśmy. I z Mulhera będzie legenda, moi drodzy. Ja trzymam kciuki za to bardzo mocno. W tym odcinku już nie będę mówił tyle razy, moi drodzy. Chyba na razie powiedziałem tylko raz, przed chwilą, nie? Więc postaram się już tego nie nadużywać. No i ostatni cios z Mulher dropi nam normalnie teraz piękny item, bo smocze runy, jakieś gówno, więc wezmę sobie smocze runy. Bo jak wiecie wszyscy, mam bardzo mało smoczych run, bo tylko 33 210, więc jeżeli dostanę te runy, to będę bardzo, bardzo, bardzo zadowolony. No bo kurde, wiecie, no jednak jak się ma mało, no niestety nie będę miał, więc nadal muszę żyć niestety w tym przekonaniu i w takiej rzeczywistości, że tych run mam znikomą ilość. Wracamy sobie na myszkę, znaczy ja sobie już wrócę po cięciu, żeby wam to za dużo nie przedłużać, bo to w sumie i tak jest dość długie ucięcie teraz, bo i biliśmy Jertka, i byliśmy na myszce. No ale wiecie, dodatkowe minuty w filmie zawsze się przydadzą. Jak się pewnie, kurde, orientujecie, jak to działa na YouTubie, więc ja robię cięcie, wracam na myszkę. O kurde, nie tędy. Wracam na myszkę i lecimy dalej z herosami, bo ja już na Infinity szukam złego przewodnika, dobra, już wam powiem. Mam nadzieję, że go znajdę. Jak znajdę, to później lecimy z kolejnymi herosami. Chciałem ubić obła na Infinity, poszukać znaczy się. Patrzę, ubity o 10:39. Mówię, no dobra, może Atka. Patrzę, ubita 10:41. Więc gościu miał naprawdę farta, że tych herosów znalazł. No w 2 minuty dwóch herosów, no to jest sztosik. Dobra, cięcie i lecimy. Dobra, jest Jertek, więc to jest bardzo, kurde, dobra dla nas wiadomość, bo mamy bicie Jertka, który jest mniej pewny na tym odcinku, aniżeli bicia myszki, więc kurde, bijemy go sobie na turce, bo jest zawsze lepszy drop. No i z Jertka piękne dwa zwyklaki, on się dopiero ładuje i niedługo na tą legendę odda. Teraz relogam na dochu, na tym to już jest zrespiona myszka i sobie, kurde, normalnie ubijemy, prawda? Co wy na to, żeby dropnąć z niej legendę? Ja jestem chyba za, więc sobie bijemy ją na turce oczywiście, no bo są najlepsze dropy, no już nie będę tego powtarzał. Chyba nie ma sensu, chyba nie ma sensu, ale dobra, następne... O kurwa, ty, co się dzieje? Co? Myślałem, kurwa, dobra, przepraszam. Myślałem, że padnę, ty. Co jest?
No nie wiem, no dobra, najpierw trzeba obstawę, ale będę już teraz bił na szybkie cięcie. Dobra, nawet wiem, kto tu stoi, bo tu stoi, kurde, mój subskrybent Merkucjusz. No i kurde, pierwsze bicie z nim w grupie. I piękne, heroiczne łapki, moi drodzy, z Jertka. No co za kozok z niego, normalnie, wiecie. Takie szczęście mi przynieść, to normalnie szanuję, kurde, szanuję. 10.09. Dzisiaj tracą legendę, a ja też mam taką, patrz, też dzisiaj. Napiszę mu, że ja też dziś dropnąłem. <laughs> Haha, dobra, zostawimy go. Zostawimy go w takiej myśli, a my relogamy sobie teraz na Don Juana Tenorio, żeby ubić myszkę, która się jeszcze nie zrespiła, więc robię cięcie. Dobra, bijemy sobie tą myszeczkę, kurde, dobra, damy na auto. I z niego, kurde, z tej myszki pierścień. Dropnął mi piękny pierścień z myszki, moi drodzy. Kurde, moi drodzy powiedziałem, ale spokojnie, spokojnie. To było wszystko pod kontrolą, to było wszystko zaplanowane. Usuwamy ten unikat, szukam dalej herosów. Złego przewodnika nie ma, pójdę teraz przeszukać Kostka, jego raczej nie będzie, bo na Infinity jest bity dość często, więc pewnie skończy się na złodzie, może karmazynie. No i mega szybka akcja tutaj z myszką, kurde. Bijemy, dropimy z niej unikatowy przedmiot. Nie bierzemy, albo dobra, bierzemy go i usuniemy, jak już będzie. O, dobra, wiecie, o co chodzi. Mówiłem w poprzednich odcinkach. Cięcie i lecimy dalej, ale ja to będę nagrywał już jutro, bo niestety muszę lecieć. Ale dla was jest to jedno cięcie na szczęście. Dobra, jednak jeszcze przed tym, jak zrobię sobie taką dniową przerwę. Może nawet nie, może kurde, nawet dzisiaj bym to wieczorkiem nagrał. Zobaczę, jak mi się uda. Dla was to nie ma dużego znaczenia, ja tak sobie na razie głośno planuję. Ubijemy sobie tą myszkę, kochani, i pójdziemy sobie. Dobra, z myszki piękny unikat, więc jest mega fajnie. I pójdziemy sobie na debeściaka, bo znalazłem tu złodzieja, którego sobie oczywiście ubijemy i z którego dropniemy pewnie znowu albo złoto, albo jakiś unikatowy przedmiot, więc się na tym, no właśnie, nie ma co tutaj rozwijać. Złodziejska manierka, ilość 1, no to nieźle, ale na jej dnie zostało kilka kropel wody, więc to mnie pociesza, moi drodzy, to mnie pociesza. I znowu powiedziałem moi drodzy, ale nieważne. No witam was tego samego dnia, tylko że wieczorem. Dla was jedno cięcie, dla mnie troszkę dłużej. Jak widzicie, zacząłem ostatnio trochę sobie eksperymentować z moją kamerką i zacząłem bawić się w przestawianie różnych ustawień, a ta kamerka ma ich bardzo dużo i obecnie uzyskałem taki obraz i wygląda on jak gówno w porównaniu z tym, co mieliście przed chwilką, przed cięciem. No ale takie eksperymenty będą się na odcinkach pojawiały i na streamach. W końcu znajdę złoty środek, który fajnie wygląda za dnia, czyli jak światło jest naturalne, jak i ze światłem sztucznym, żeby ładnie wyglądało. Ostatnio już tak było, ale spierdzieliłem to, więc będę musiał na nowo ustawić. Spróbuję poszukać jakichś herosów i może jeszcze w tym odcinku coś uda nam się ubić fajnego i zdobyć super przedmiot, jakąś legendę na przykład. Dobra, po tej przerwie mam No właśnie. Chyba nieco większego farta, bo znalazłem złodzieja i jak się okazało wtedy, co ja mówiłem wam, że kurde lecę, to złodziej stał, bo został o tej godzinie tam 13 ubity. Jakbym poszukał go dalej, bo już miałem połowę ponad respu sprawdzono, to bym go znalazł i ubił. Ale dobra, mamy za tym razem złodzieja znalezionego i będziemy go teraz sobie klepali. Trzy hity jak zawsze i on padnie, drugi hit i trzeci hit, który da nam unikatową pewnie, albo nie, zwykłe złoto będzie jak zawsze, no a jednak zwykły naszyjnik, a więc no, niewiele się pomyliłem. No i bicie myszki jeszcze oczywiście, jej też nie można zaniedbywać. Tak, najpierw tą obstawę trzeba ścisnąć i ją później już sobie ogarniemy na szybkie oczywiście. Oczywiście, jeżeli ta obstawa w końcu padnie, padła, dajemy auto. Z myszki dropi nam piękny, kurde, pierścień, ty no, myszka normalnie. Prawie legendarne te pierścienie rzuca jest, kurde, masno, nie? No kurde, normalnie ktoś mi myszkę wybił, no to ja się nie cieszę. I muszę się przelogować na beściaka, na którym znalazłem złego przewodnika. Więc już sobie do niego zmierzam i sobie zaraz go uciłamy. I kurde, miałem plan, że ubiję tego przewa, ubiję tą myszkę i będę kończył odcinek. Ale zrobimy tak, skoro myszki nie ma, że po przewodniku pójdę jeszcze poszukać, szybko przelecę, czy jest kostek. Jak jest, no to sobie go ubijemy, jak nie, no to wtedy ubijemy myszkę i skończymy odcinek. Tak to zrobimy. Oczywiście ze złego przewodnika zwoje, które mi się przydadzą, bo mam ich mało. No i co? Lecę szukać kostka. Mam tepy? Mam tepy. Zarąbiście. W międzyczasie będę polował na tą myszkę, żeby ją jeszcze przynajmniej raz w tym odcinku ubić. I zobaczymy, czy... Kurde, ty! Aha! No to tak to ja lubię. Zoba na to. Nawet nie będę robił teraz tego. Nawet nie będę robił cięcia jakiegoś zbędnego. Ej, no normalnie wygląda, jakbym teraz siedział w jaskini. Zobaczcie, jak ciemno, nie? Masakrycznie. Już teraz nie będę w tej kamerki tam przestawiał, bo już mi się nie chce w ustawienia włazić i kurde tam grzebać coś, bo jeszcze zepsuję, jeszcze bardziej ją zepsuję, to już w ogóle będzie. To już kurde w ogóle będzie. Może bym wziął, znaczy paść nie padnę, ale lepiej wiecie, przezorny zawsze dropi legendy. XD, więc sobie go ubijemy, ubijemy sobie go na turce. Czy turka, czy nie turka, to i tak to samo była mistrzostwo walk, no ale wiadomo. Wiadomo, zawsze reakcja będzie lepsza, jak dropnie legenda, bo właśnie teraz nam dropie legenda, nie wiem, czy o tym wiecie, jak będę go bił turką, więc przygotujcie się na robienie shotów, bo właśnie w tym momencie przelogowuję się na Don Juana Tenorio i bijemy myszkę, o ile stoi, a nie stoi. No trudno. To wiecie co? To kończymy ten odcinek. Myszka mnie nie szanuje. Dała jakieś unikaty, heroika nie, heroika nie dała. Heroik dał jertek i to dopiero wtedy, jak zaatakowałem go ze swoim widzem, więc jako że wy przynosicie szczęście, to zrobimy chyba odcinek z pozdrówkami i jako że będziecie wtedy na odcinku przynajmniej swoim nickiem, To będą chyba mega dobre dropy. Tak mi się wydaje. Kiedyś taki odcinek był z pozdrówkami. Pozdrowiłem kogoś i dropnęła legenda chyba z Viviany albo z eventowego, coś takiego. Więc jeżeli chcecie pozdrówki, to piszcie w komentarzach tutaj, że wy chcecie się znaleźć na filmie. Pozdrowię was, będziecie na filmie, dropniemy razem legendę i wszystko będzie cacy. Jeżeli wam się ten odcinek spodobał, pamiętajcie o zostawieniu łapki w górę, komentarza, subskrypcji. Jeżeli chcecie być na bieżąco tak mega, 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 to kliknijcie dzwonek i do zobaczenia w kolejnych odcinkach. Gdzie jest przycisk? Tutaj, dobra. I do zobaczenia w kolejnych odcinkach. Elówka. Ta, no cześć.